Witam, witam, witam. Dzisiaj jeździmy po tej samej mapie co w poprzednim odcinku, po prostu wydrą, bo ona jest chyba bardziej do tego przystosowana. Pomijając to, że tutaj nie przeskoczę najpewniej wydrą. Jednak nie jeździmy wydrą, bo wydra zbyt daleko nie zajedzie. Myślę, że Pigeonem i nie przyjadę tym takim nijakim. Nie przyjadę tym trójkołowcem, tylko będę jechać cztero, dlatego, bo inaczej nie ma szans. Jedno przeskoczone, drugie nie przeskoczone, haha. To jest jakieś wolne, no. No bez przesady, to musi być. Nie, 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 nie. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy Pigeona w teczkę. A ten Pigeon powiada, że się spowiada. Nie, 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 nie spadaj, Pigeonie, mój drogi. Lubiony, lubiany. Dobra. To oto moc Pigeona. Utknęłam. Dziękuję bardzo, że mam taki zaszczyt utknąć. No i się poślizgnęłam. Dosłownie to jest chyba niemożliwe. Szybko zmienię silnik. Nie będzie. I 4. Ultra heavy. Informacja. Nie mam pojęcia, co znaczy to wszystko. Oj. Ale samochód mi zniknął. Ej, ej. Czy wy widzicie samochód mój? No bo to się zepsuło. To się zepsułam z sportyku. A. O, trochę to się psuje. Przeskoczyłam. Choć trzęsę się jak nie wiem po tym. Chyba będzie trzeba zmienić trochę tor. Próbujmy na ten tor. F7.
Jedziemy. Ajdź. No i się wywaliłam. Ale patrz, jaka fajna rura. Chcielibyście po takiej zjechać? Bo ja nie. O właśnie. No właśnie, wypadłam prawie. Przeżyć przeżyję. Czy polecam? Na pewno nie polecam. To nie jest w ogóle bezpieczne. Ej, bo ja tu chyba wiem. O, w końcu wyjechał. Bo ja tyłem jadę, ej. Bo ja tyłem jadę. Coś jest w tym nie tak. To się tu nie powinno jeździć. O, to jest tak blisko ziemi, że... Na, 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 na. Na, na, na. O, a magicznie wjechałam, nie pytaj. Dobra. Innym razem tu pojeździmy. W następnym odcinku. Hejo. Pa!